Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas. Chciałem powiedzieć, że w kolejnym odcinku kampanii, ale nie, dzisiaj lecimy sobie bitwy historyczne, skoro je chcieliście, więc sobie je rozegramy. Nie multi, nie multi, to nie teraz multi. Nowa bitwa historyczna. I jak widzicie, mamy ich tu trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bitew historycznych do rozegrania. Bitwa pod XINGYANG, podbój Jiangdongu, oblężenie Xaipai, bitwa o Czerwone Klify, na której podstawie potem powstał film bodajże Czerwone, o takim samym tytule, czyli Bitwa o Czerwone Klify Three Kingdoms. Swoją drogą cały czas szukam tych <laughs> filmów, bo po prostu znaleźć je bez jakichś azjatyckich napisów czy tureckich napisów to jest jakaś masakra. A to jest ciekawe, bo ja kiedyś to oglądałem, już sobie to przypomniałem, ale to bardzo, bardzo dawno temu. Obrona Changban oraz atak na prowincję Jing. My myślę, że pójdziemy sobie po kolei, od łatwego do trudnego. Rozegrałem sobie to oczywiście w trybie opowieści, bo mówię na razie ten tryb.
Koalicja to teraz tylko puste słowo, potężny Cao Cao.
Testujemy.
Jeśli w Chinach ma zapanować spokój, to właśnie ty musisz go zaprowadzić. Po drugiej stronie rzeki Bian, Xu Rong zbiera przeciwko tobie armię. Jego ludzie są dobrze wyszkoleni i gotowi na wojnę. Twoi ludzie nie mają tyle wojennego doświadczenia, ale ty musisz zrobić wszystko, by zwyciężyć.
Czekajcie, Ciao Ciao, Churong. To i to czyta się jako czy. Boże. <laughs> Nieważne.
联军毫无动静，故必须有所行动。董贼已布下大军，我军恐难立胜，但必须要制止老贼，我等只得勉为其难。故早已请求支援，但不知援兵是否会及时赶来。即便如此，我军也必须要扛住董贼的猛攻。若是我军能坚守阵地，待援兵杀至，或许还有一线生机。切不可让天下人耻笑我曹操没有为存危救亡出一分力，要让天下知道，故此战乃是为匡正纲纪。
Zanim tutaj bitwa nam pójdzie dalej, chociaż widzę, że teraz leci chyba na jakimś... Nie, dobra, jest pauza. Albo bardzo powolny ten tryb. Okej, mamy grę zatrzymaną. Byłem proszony o to, żeby pokazać bliżej te modele wszystkich jednostek. Jesteśmy obecnie na trybie kamery, który jest pod K, bo też czasem mnie o to pytacie, jak się to załącza w komentarzach, więc wam już to mówię. Alt K to jest tryb kinowy, a samo K to jest tryb po prostu, że chowamy całe UI.
I byłem proszony o to, żeby wam pokazać po prostu, jak wyglądają te jednostki z bliska. A wyglądają dość tak nie warhammerowo. Ale to po prostu może tak to było w tych czasach, że te jednostki były takie bidnawe. Chociaż te akurat już ciężka piechota z halabardami wygląda całkiem nieźle. Potem mamy tą podstawową piechotę z kampanii, na którą mamy na przykład w kampanii, już ją widzieliśmy. Więc tutaj mamy taki miks jednostek, tutaj mamy ciężką piechotę do walki w zwarciu, z tego co pamiętam, tak to wygląda na ten moment. Zobaczmy też, jak my tutaj mamy to wszystko. Mamy tak, piechota z szablami, średnia piechota z mieczami. Aha, czyli to była średnia piechota, nie lekka piechota. Mamy żółte smoki, lekka piechota z toporami. To dobra do szarży, rola szturm. Tą piechotę raczej bym chciał mieć na przykład na... Aha, bo to nie jest <laughs> moment rozstawienia, to jest moment pauzy. Więc tą piechotę sobie weźmiemy może na flanki bardziej. Jedną, drugą przestawimy. Mamy jeszcze chwilę, zanim tutaj przeciwnik nam przybiegnie. Mamy lazurowe smoki, ciężka piechota z łukami i glewiami. Czyli to przypomina straż morską po prostu od elfików, tak?
速速前进，做好准备，快点！
No i naszą piechotę z tego co widzę, główną tutaj i ciężka z włóczniami.
速速前进，
Mają różne formacje, mają szyk luźny, mają żółwia, czyli jakieś formacje są.
长 剑在手，列阵，赶快就位，
Tutaj mamy ścianę tarcz, przybierzemy tą formację, zobaczymy jak to wyjdzie. Tutaj co mamy? Mieszana broń, statyczny szyk piechoty, unieruchomienie.
士兵列阵，
Spróbujmy. Przypominam, że też gram na tym trybie, gdzie bohaterowie są silniejsi.
注意，做好准备，跑起来，准备好了。
Więc w zasadzie... Czekajcie, znowu sobie zobaczmy, jak to wygląda. Okej, tak wygląda żółw, tak ten szyk mieszany. Łuki z przodu, jakbyś patrzyli, ludzie, nie. Fajnie to wygląda, co prawda myślałem, że to łuki jakoś bardziej z przodu się wezmą, czy coś zrobią. Tutaj możemy mieć też żółwia, ale ich tej jednostki będę chciał mieć do szarży na przykład. Widzieliśmy w poprzednim odcinku, że jest tutaj Friendly Fire, co jest wyjebiste, bo chyba w Throne of Britannia Friendly Fire nie było. Dlatego wolałem to sobie przetestować, jak tutaj to wygląda. Przynajmniej miałem informację, że jednostki były przygwożdżone.
快速前进，加快速度，
Naszych generałów sobie tutaj rozstawmy, żeby też byli tutaj w pierwszej linii. Co prawda ci...
顽强不屈，
to nie jest chyba dobry pomysł, żeby byli w pierwszej linii, może ich cofniemy.
赶快就位，
Bo najpierw pójdzie i tak ostrzał na nasze jednostki. Ja spróbuję, zauważyłem tocząc bitwy i oglądając je po sobie, że w momencie, kiedy ostrzeliwujemy przeciwnika, on jakby rozprasza formację, tak? Więc ja spróbuję zaszarżować na przykład tych strażników z włóczniami, niech rozproszą formację i wtedy rzucimy naszych toporników na przykład do akcji, do bitwy. A znowu te jednostki będą miały zadanie przyjąć na klatę całe uderzenie. Tutaj w sumie też żółwia zrobimy.
箭在弦上，
O, i widzicie? Już rozpraszają się. Już się rozpraszają.
黄龙军，
Więc to jest jednostka, która dostaje karę podczas szarży. Odporność na szarżę minus 100%. Niech podejdą jeszcze bliżej. My zaraz tutaj...
我 要挖出你的心。可怜之语，
必出自可怜之口。
弓弩准备就绪，备就绪，放箭！
Ruszamy, tutaj ostrzał.
逃兵听命。
备就绪，
I tutaj tak.
东方之龙，
Tutaj coś nie wyszło. Dobra, te jednostki wzięły to na siebie. To przeciwko jeździe. Tu już toczymy bitewkę. No nasi topornicy wbili się aż w 3 oddziały. Od razu kuszników dajemy na flankę.
做好准备，
I tu łuczników tak samo na flankę dajemy.
你即可做得更好。
Jak najszybciej tutaj niech przebiegają.
有趣啊！你又能鼓 唇弄舌，又懂战场厮杀。
Tych łuczników wyślemy, żeby ostrzeliwali kuszników przeciwnika.
逃兵注意，
To formację do przodu, wyłączmy żółwia i zaraz wejdziemy tym na plecy. Co prawda,
进攻！
no może tak to zróbmy. Mamy też specjalne skille u naszych generałów, więc odpalmy sobie, żeby tutaj to trafienie było trochę gorsze.
挺住！你似乎很是 吃力，需要帮手。
Wykończmy to. O, to teraz on mnie flankuje. No i zobaczymy, jak to będzie.
哈哈，真是有趣，有趣！
Dobra, tutaj.
黄龙军准备作战，注意，片甲不留。
Strzelać to to.
无处不在，
Uniki w walce wręcz.
杀呀！
Zwiększone mamy.
青龙弓手准备射击，
I tych tutaj też. Chociaż czekajcie, może ich przeprowadzimy środkiem.
跑起来！
Bo to może być taka rola uniwersalna przeciwko jeździe dobrzy. No jazdy tutaj żadnej nie mamy niestety. Albo stety, jak to tam woli. No już ci kończą ostrzał. Niestety nie był jakoś bardzo skuteczny. O, niech tutaj zaatakują w takim razie. Tutaj wyjebiście ci padają, dostają ładnie na plecy.
加快脚步，
Więc zmieńmy ostrzał na kolejny. Tutaj.
时机已至，在。
Ej, serio? Skończyła im się amunicja? To walka wręcz! Nie trzymajcie dystansu. Walka wręcz. Dobra, trzeba poświęcić tych łuczników, bo jak nie mają strzał, to i tak są już bezużyteczni. Więc można byłoby im albo rzucić to na plecy, albo nie.
顽强不屈。
Co tutaj mamy? Szansa na zablokowanie ostrzału. To jest chyba pasywne? Siła tyś obrażeń. Nie rozumiem tego za bardzo, jak to działa. O, jakieś posiłki nam już przybywają, więc trzeba będzie zaraz tutaj ściągnąć. Ej, tu gońcie. Poświęćmy łuczników. Na tych kuszników przeciwnika. I tak są mi przydatni na ten moment.
时机已至，
Nie, tutaj, tutaj, tutaj.
射击！
Dobra, jakieś posiłki nam już biegną. Zająć pozycję zaraz za tą linią naszą.
注意，挺住！
Naszych bohaterów może rzućmy na tutaj bohatera przeciwnika.
杀光敌军！
Zobaczymy, jak tutaj z tym będzie. No kusznicy uciekają, uciekają, <laughs> nie strzelają. No to jest najlepsze w tym wszystkim, że to nie strzela w ogóle, więc to jest wyjebista sprawa.
Tutaj dwie formacje mi walczą i to jest jakoś, tutaj coś zjebałem akurat w tym, o Boże, ci są źli przeciwko tym i tym. Średnia piechota, ta nie ma żadnych kar, żadnych bonusów, wyjebiście, zajmiemy plecy i zaraz się tam w nich wbijamy. Kusznicy, skończyła im się amunicja, robimy dokładnie to samo, wyłączamy tryb do walki w zwarciu i atakujemy, żeby po prostu będzie zawsze kara za okrążenie, nie? To jest akurat dobra sprawa.
准备就绪。
Dobra, doszedł nasz bohater. Niech nas tu wspomoże. Tutaj się przebiliśmy przez jenych, wyjebiście. A zobaczcie, jak tutaj ganiają, ja pierniczę, co to ma być w ogóle? Pojedynek. Odrzuć. Chociaż nie wiem. Dobra, przyjmijmy. Nie wiem, czy ci są dobrzy, to jest champion? Może to będzie dobre, zobaczymy. No przeciwnik ma mniej hapsów, to może to wygramy sobie. Zobaczcie, że nie robi żadnych zbliżeń, ale no, bitwę rozgrywamy, więc nie wypadałoby. Dobra, zniszczmy tutaj te oddziały. Szkoda, że nie mamy żadnej kawalerii, której mógłbym posłać na plecy.
来我身边，
I w sumie, no jeżeli mówimy o wysłaniu za plecy, to po prostu niech te oddziały okrążą.
速前进！
I zaraz tu powyżynamy to do końca, bo środek nam niestety pada.
尽 情
Może ci jedni na wsparcie, a ci tutaj zaatakują z boku.
作战！龙之子，
Tutaj to całkiem fajnie wygląda.
射手准备，
Nie, ale ci serio, to jest jakaś pomyłka tutaj, to co się <laughs> dzieje. A, bo ci mają ten tryb dystansowy, a jednocześnie im kazałem walczyć, okej. Tu dosłaliśmy linię. O, ci już niech atakują z boku.
拔剑备战，片甲不留。
I jest gites. Zaraz sobie to wszystko obejrzymy, bo wygląda... Oj, kawaleria przeciwnika mi wchodzi na plecy? To kurna źle. O.
长矛在手，准备开战！
Dobra, trzeba zająć tu szybko pozycję.
逃兵注意，加快速度，进军！
I nasza kawaleria, okej.
强袭扰，
Okay. Wojna klonów! <laughs> Dobra. Nasza kawaleria też tu jest. Xiaoling wygrywa. Wyjebiście, wygraliśmy jakąś, znaczy starcie czempionów. Tutaj mamy okrążenie. Tutaj już jakieś posiłki lecą na szybkiego.
鼓起勇气，
No ale to już olać je. Wiemy, że tutaj dociąga kawaleria przeciwnika.
快速度！
Niech włócznicy zajmą pozycję.
前进！
逃兵听命，加快脚步！
Trudno. No tu.
注意，
Odrzućmy, bo to jest champion. To raczej nie będziemy mieli z tym szans. Nie mamy formacji. Może nas to zaboleć.
勇士在此，
Dobra, zahaczyliśmy ich.
准备就绪，准备就绪。
Tutaj w ten sposób, tak.
黄龙军准备作战，
Zahaczyliśmy. No przynajmniej impetu szarży nie będzie, nie?
顽强 不屈，
W tym momencie.
时机已至，马军准备，
Bardziej, że tutaj sobie jeszcze to odpalmy, żeby nas nie było. Odrzućmy, bo tu jest na dwoje babka wróżyła.
加快脚步，
Dobra, cofnijmy to.
跑起来！
Teraz tak, mamy tu piechotę, mamy tu piechotę. I tu coś nadciąga na nas.
速速前进！
Dobra, bijmy się. Zajmijmy tę pozycję i zobaczymy, co będziemy musieli zaraz na klatę przyjąć. Tak to zróbmy.
逃兵听命！
Dobra, tu rozbiliśmy kawalerię przeciwnika.
骑兵听命！
Sam swojej nie chcę rzucać w tak głupi sposób.
骑兵在此，
Zbindujmy ją w ogóle. Żeby nam poszła tutaj bokiem i może zrobimy... O, kurka.
快快快！
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu.
冲啊！
I może ją zrobimy tak, że jak ci przyjdą, to kawalerię przyjdziemy bokiem, albo tędy bokiem.
骑兵就绪，快赶快，速速前进！
Dobra, tędy puścimy. Żeby po prostu pogoniła <laughs> tutaj naszych przeciwników.
鼓起勇气，加快速度！
Okej. Tak to zróbmy, rzućmy tutaj bohaterów, żeby rozbić już ostatecznie przeciwnika.
准备战斧，
I powinno być dobrze. Nasze jednostki tutaj niech lecą z powrotem. A, tu jest jeszcze kawaleria przeciwnika.
骑兵 注意，鼓 起勇气，
Widzę, że nie rozbiliśmy jej do końca. Myślałem, że już uciekła i została tylko ta formacja.
赶快赶快，片甲不留，准备开战！
Dobra. Tu ciężka piechota chyba jakaś jest. Ciężka piechota, piechota z halabardami. No nie wiem, czy ja chcę na to kawalerię rzucić, no ale nie mam za bardzo wyboru.
箭 在 弦上，骑兵在此，加快速度，快跑！
Może nie zajmą jakiejś pozycji obronnej. Więc weźmy naszą kawalerię, rzućmy na tyły. No już przeciwnik nie ma żadnych posiłków, więc dokończymy to i pomiażdżymy teraz tutaj naszymi oddziałami kawalerii.
快快快！
Wszystko, co możemy dać na plecy przeciwnika.
杀光敌军！
Okej, tak, tutaj toczymy bitewkę.
准备好了，
No ale to okrążmy to.
顽强不屈，
剑士准备，加快脚步！
Tutaj kawaleria tak samo zrobiła swoje. No to bo w zasadzie teraz już mamy tylko i wyłącznie okrążenie przeciwnika, wejście mu na plecy i zakończenie tej bitwy naszym wspaniałym zwycięstwem.
龙之子，
Tak naprawdę, jak widzicie, sporo się dzieje. Fajna bitewka, przyjemna. No niezbyt trudna, chociaż ta kawaleria jak się pokazała, no to jednak troszeczkę mnie to zaskoczyła.
加快脚步，骑兵准备，不 要 留情。
Dobra, rozbijmy jeszcze przy okazji oddziały łuczników, odrzućmy. No też babka na dwoje wróżyła. Skoro wygrywamy, to po co przyjmować pojedynek, nie? Dobra, tu zmiażdżyliśmy przeciwnika. Tu spokojnie możemy się wbić. A, to jest dużo bohaterów przeciwnika w sumie.
黄龙军，
Rzućmy naszych bohaterów też do walki w zwarciu, może oprócz tego ostatniego, który tutaj cały czas toczy walkę cały czas z kimś. Resztkę sił wroga, okej. Nasze oddziały zajmują pozycję.
不要留情，准备就绪，跑起来！
I niech okrążą tych. Kawaleria, jak widzicie, już to zrobiłem. Czy mamy jakieś formacje szyki? Luźny, no klina nie mamy, szkoda. Fajnie by to klin wyglądał, jakbyśmy się w to wbili.
进攻！射手听命！
Czy oni są do nas plecami?
时机已至，
Nie wiem, czy to nam nie przeszkodzi tutaj. Ale rozbiliśmy ich.
上！
Okej, chyba wszyscy już uciekają w ogóle. Chyba wygraliśmy bitwę. Piękne zwycięstwo. Rozegraliśmy pierwszą bitwę, no i mamy. Haha. Co prawda, jak zwykle można było ją rozegrać lepiej, rozegrać gorzej. Dajcie znać, jak wam wyszło, poszło, jak już będziecie mieli tą grę. O ile będziecie mieli. Chociaż ja mówię, ja się świetnie bawię w tym tytule. Wczoraj sobie zrobiłem przerwę. Jak półrysowe zwycięstwo? Jak to tak? To było wielkie zwycięstwo, nie zgodzę się z tym. 12 minut bitwy. Zostało mi 694 żołnierzy, przeciwnik miał 489. No ale tak. Największe straty zadała mi ich piechota zwykła. Nie, to jest liczba przeciwników, którzy ten oddział zabił w boju, zgadza się. Chociaż nie, no to liczba... Co to jest za oddział? To była chyba średnia piechota, nie? Nie pamiętam dokładnie. Kuszników no to praktycznie wyeliminowaliśmy, nic nam nie zrobili. No to muszę się nauczyć tego lepiej używać, no ale trudno. Piękne zwycięstwo, mi się tam podoba. Pierwsza bitwa za nami. A w kolejnym odcinku, jeżeli zostawicie te 500 lajków, zobaczycie podbój Jiadong. Pamiętajcie, że zostawić lajka. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!